Sławek raper tutaj Gaming wchodzi dzisiaj tak. My tego czasu nie mamy dzisiaj tak. Dziewczyny się patrzą, czy my coś tutaj robimy dzisiaj tak. Ja cały czas bardzo ciężko pracuję dzisiaj tak. Nowe filmy, nowa muzyka, teraz nie ma tego czasu dzisiaj tak. Jedziemy sobie tutaj do przodu, kładziemy nowe wersje, kładziemy muzykę dzisiaj tak. Teraz dalej nie mamy tego czasu, cały czas tutaj do przodu dzisiaj tak. Ja się tutaj nie zatrzymuję, bo cały czas do przodu dzisiaj tak. Kładę nowy rym, kładę nowy wers, jadę sobie tutaj do przodu dzisiaj tak. Muzyka to moja pasja, ja jadę do przodu, filmy to moja pasja, jadę sobie cały czas tutaj do przodu. Teraz się tutaj nie zatrzymuję, jadę sobie cały czas tutaj do przodu. Kładę nowy rym, kładę nowy wers, jadę sobie cały czas tutaj do przodu. Dziewczyny się patrzą, czy my coś tutaj robimy. My cały czas ciężko tutaj pracujemy, cały czas piszemy nowe wersje, cały czas nowe muzy, cały czas nowe filmy, cały czas ciężko tutaj pracujemy. My tego czasu tutaj nie mamy, jedziemy sobie tutaj do przodu. Nie ma tego czasu, jadę sobie dalej tutaj do przodu. Sławek raper tutaj Gaming. Sławek raper tutaj Gaming. Sławek raper tutaj Gaming jedzie sobie cały czas do przodu. Teraz nie ma tego czasu, bo ja jadę sobie cały czas do przodu. Nowe filmy, nowe muza, cały czas tutaj do przodu. Nowe filmy, nowe muze, cały czas tutaj do przodu. Nowe filmy, nowe muzy, cały czas tutaj do przodu. Teraz nie ma tego czasu, bo cały czas tutaj dalej, tutaj do przodu. Dziewczyny się tutaj patrzą, czy my coś tutaj robimy. My cały czas ciężko tutaj pracujemy.
Purchase your tracks today.
Jedziemy sobie tutaj do przodu, cały czas ciężko. Jedziemy sobie cały czas ciężko tutaj do przodu. Sławek raper tutaj Gaming. Jedzie sobie cały czas ciężko tutaj do przodu. Teraz nie mam tego czasu, jadę sobie ciężko tutaj do przodu. Kładę nowy rym, kładę nowy wers, cały czas tutaj do przodu. Muzyka to moja pasja, filmy to moja pasja, jadę sobie cały czas tutaj do przodu. Nie mam tego dzisiejszego tego czasu, bo ja jadę sobie cały czas tutaj do przodu. Jadę sobie cały czas tutaj do przodu, cały czas jadę sobie tutaj do przodu. Jadę sobie cały czas tutaj do przodu. Filmy to moja pasja, muzyka to moja pasja, jadę sobie cały czas tutaj do przodu. Ja się tutaj nie zatrzymuję, tylko jadę sobie cały czas tutaj do przodu. Dziewczyny się tutaj patrzą, czy my coś tutaj robimy, my cały czas ciężko tutaj pracujemy. My tego czasu tutaj nie mamy, tylko jedziemy sobie cały czas tutaj ciężko do przodu. Jedziemy sobie cały czas ciężko tutaj do przodu. Cały czas ciężko tutaj do przodu. Muzyka to moja pasja, filmy to moja pasja, jadę sobie cały czas ciężko tutaj do przodu. Filmy to moja pasja, muzyka to moja pasja, jadę sobie cały czas ciężko tutaj do przodu. Dziewczyny się patrzą, czy my coś Tutaj robimy. Sławek Raper Gaming, cały czas ciężko tutaj pracuję do przodu. Jadę sobie tutaj cały czas ciężko tutaj do przodu. Robię muzykę, robię filmy, jadę sobie cały czas ciężko tutaj do przodu. Ja się tutaj nie patrzę tutaj na ludzi, tylko jadę sobie cały czas ciężko tutaj do przodu. Nie mam tego dzisiejszego tego czasu, jadę ciężko tutaj do przodu. Sławek Raper tutaj Gaming jedzie sobie cały czas ciężko tutaj do przodu. Jadę sobie cały czas ciężko tutaj do przodu. A jak komuś się to tutaj nie podoba, to mówi się trudno. Bo ja jadę sobie cały czas ciężko tutaj do